Hej, cześć, witajcie w porannym dzienniku pokładowym z dwudziestego dziewiątego kwietnia. Powoli kończy nam się kwiecień, powoli, powoli zaczyna się nam, nam ten okres majowy, czyli e, tych dłuższych tam urlopów, wyjazdów, e, takich, e, gdzie najlepiej byłoby to spędzić z rodziną, na jakichś pikniczkach, być może na rybkach, ponieważ szczupak się zaczyna. No i widzicie, i, i dlatego właśnie postanowiłem nakręcić ten dziennik pokładowy rano. Chciałbym też pokazać, że nie jest tak prosto być właśnie jako kierowca tutaj za granicą, kiedy kolejne święta, kolejne możliwości bycia z rodziną jakoś tak się rozmywają. Kolejny raz. Wczoraj miałem chwilę takiego zamyślenia na temat całego mojego takiego życia i można powiedzieć tej mojej pracy. I doszedłem do wniosku, że faktycznie czas by było jakoś usiąść na dupie i po prostu zabrać się za coś mniej takiego czasochłonnego. System pracy dwa na dwa by mi odpowiadał niesamowicie. To znowu chodzi o system pracy. Sam widzę po sobie, że cztery pięć tygodni w trasie sprawia, że czuję się taki trochę przytłumiony, jakiś taki nieswój. To nie jest, kurczę, spowodowane tym, że nie wytrzymuję psychicznie albo coś, tylko po prostu jestem typem człowieka, nigdy o sobie tak naprawdę nie mówiłem, ale jestem typem człowieka tak bardziej rodzinnego i człowieka tak bardziej y, lubiącego iść na ryby i obejrzeć mecz w telewizji. Y, widzicie, spotyka się na, na swojej trasie ludzi, y, którzy wcale nie potrzebują y, być w domu. Zupełnie się z tymi ludźmi po prostu nie zgadzam. Spotyka się ludzi, którzy, no tak dla przykładu, mówią do mnie, że nie zjeżdżają do domu przez tam chyba osiem tygodni, prawie dwa miesiące, bo żona robi w tym czasie remont w chałupie. Wiecie, to ja się pytam, co to w takim bądź razie jest za życie, skoro jeden, jedna osoba żyje jednym życiem, a druga drugim. Bycie kierowcą międzynarodowym to jedno, ale praca w jakimś systemie takim ludzkim to drugie. Tutaj w tej firmie, w której teraz pracuję, którą nigdy nie wymieniłem z nazwy, ale oczywiście możecie się doczytać z napisów na samochodzie. Szef jest fajny ogólnie facet, płaci na czas, co jest bardzo ważne i bardzo mało spotykane w polskich firmach.
Ale z, z jednej strony powiedzcie mi, na taki system pracy, jaki on tutaj robi, czy ma jakieś inne wyjście? Kto byłby chciał pracować w takich warunkach, gdzie w trasie się znajduje ponad, ponad pięć tygodni? Ciężkie pytanie, prosta odpowiedź. Najprawdopodobniej nikt. Najprawdopodobniej nikt. Dlatego właśnie tak sobie pomyślałem, że czas by było zastanowić się nad własnym życiem i nad, nad własnym sobą, nad, nad, nad samym sobą. No i faktycznie się zmobilizować tak na, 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 na maksa. No i po prostu poszukać czegoś, co pozwoli być częściej w domu. To nie jest tak, że ja tam się łamię, tak jak na ostatnich Trucker Life'ach powoli tam zaczynałem wątpić, tak, nie Trucker Life'ach, tylko dziennikach pokładowych. Zaczynałem wątpić, a to dlatego, że po tak długim czasie w kabinie człowiek zaczyna już po prostu mieć takie myśli. To jest tak, jakby was, jakby was zamknięto gdzieś na, na całe pięć tygodni i kazano robić coś, co wy nie chcieliście robić. Mnie do takiego systemu pracy zmusiła sytuacja finansowa. Zmusiła mnie taka ta sytuacja, że po prostu wiele firm, w których ja byłem przed tą firmą tutaj, mnie po prostu oszukało na kasę i to w takim stopniu oszukało na kasę, że jeszcze długo się z tego nie podniosę, ponieważ musiałem zainwestować swoje pieniądze w to, żeby móc jeździć, a, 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 a po prostu nie, wcale mi się to nie, nie opłacało, w sumie wcale mi się to nie zwróciło. Także to chciałem powiedzieć w dzienniku pokładowym, że e, owszem, e, tej roboty się nie boję. Ja wiem, że i ten mandat w Niemczech, i, i tutaj być może za stan techniczny pojazdu oberwę e, od wosy. E, moje, moje czasy pracy kierowcy wszystko są czyste, oprócz tego jednego przegięcia czterominutowego, ale wydaje mi się, że nie będzie źle. Najważniejsze, że pauzy są dobre. E, także wydaje mi się, że czas naprawdę się zastanowić nad tym dość solidnie, czy, czy to jest dla mnie, czy to jest to, co ja chcę i czy jest sens to po prostu przedłużać, a nie nawet kręcić, taki głupi może przykład, ale nawet kręcić filmy wędkarskie, które tak samo jak kolega Marfisz z kanału Marfisz T V uwielbiam kręcić. Co prawda nie mam takiej, takiej filmoteki jak kolega Marek, ale, ale na pewno mógłbym mieć i to nie obraź się Marek, ale konkurencyjną dla ciebie. No ale nie o to chodzi. Chodzi po prostu o to, że trzeba się po prostu zabrać za własne życie, które też w pewnym sensie jest w takiej jakby rozsypce przez to, co robię. Ja już nawet nie obwiniam samej jazdy i samych stereotypów, tylko ten czas, który spędzam. Wiadomo, że marynarz wypływa w rejs, wiadomo, że żołnierz jedzie na przykład gdzieś do Afganistanu albo coś.
To się w dzisiejszych czasach zdarza, może nie do, może no, Afganistan tak, bo do Iraku już nie. To się wszystko zgadza. Ale powiem wam taka prawda, że i ten żołnierz się wyśpi i, i porządnie zje, oczywiście robota niebezpieczna, i ten marynarz na statku wyśpi się i porządnie zje, a tutaj raczej jest się takim tułaczem i, i jeżeli trwa to dłużej niż cztery tygodnie, to czas się puknąć w głowę i czy te zarobki, które jak na polskie realia są niebotyczne, bo są, jak na ten, jak, jak na polskie realia, jak na sytuację w naszym, naszym kraju taką bardzo ciężką i beznadziejną, to fakt, są to niebotyczne zarobki. To powiem wam, że nawet czasami te pieniądze, które się tu dostanie, nie są warte tego, żeby tutaj siedzieć po prostu tyle czasu i marnować sobie życie. Także to mm, ja już zamieściłem oferty pracy i to właśnie o tym też chciałbym w tym dzienniku pokładowym z dwudziestego dziewiątego powiedzieć. Zamieściłem oferty pracy, szukam pracy w systemie albo ewentualnie dwa na dwa, albo na miejscu, albo co weekend w domu. Dostałem oferty pracy, miałem chyba z pięć telefonów z ofertami pracy. Od firmy z Banina, od pani, którą kiedyś rozmawiałem, spotkaliśmy się w Galerii Bałtyckiej. Znaczy, przepraszam, w Galerii Lubian się spotkaliśmy. No i jeszcze, jeszcze, jeszcze parę telefonów. Ale wszystko na przerzuty. No i teraz ja mówię do nich, jeden pan zadzwonił i mówię, przepraszam bardzo, tam było napisane, że robię na przerzutach i szukam pracy w systemie pracy albo dwa, dwa tygodnie na dwa tygodnie, albo ewentualnie co weekend w domu. No to dlaczego pan w takim razie dzwoni? A on do mnie mówi, że no widzi pan, nie ma chętnych tego i tak właśnie dzwonię, może by się pan tam skusił, może jakoś z pieniędzmi byśmy pogadali. Ja do niego powiedziałem, że pieniądze to nie wszystko, teraz bardzo ładnie zarabiam i nie musiałbym się stąd nigdzie przenosić, nigdzie ruszać, gdyby nie fakt, że nie ma pracy innej, tylko jest praca ta i trzeba najpierw robić to, co jest. No to facet mi przyznał rację i no, to, to życzę panu powodzenia, ja mówię dziękuję bardzo, dalej poszukam. Także tak to, słuchajcie, wygląda na dzień dzisiejszy. Chciałem tu jeszcze trochę zostać, ale jak tak się rozglądam, tak jak patrzę, no to jednak czas na, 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 na zmiany, może i kolejne zmiany, może i za często tych zmian. Ale tak, taka prawda jest, że człowiek, przynajmniej będę pamiętał tę firmę nie pod względem tym, że ktoś mnie oszukał na pieniądze albo coś, tylko po prostu pod tym względem, że po prostu trzeba było żyć. Trzeba było żyć i trzeba było poukładać swoje życie osobiste, a potem dopiero myśleć o pieniądzach, bo pieniądze to nie wszystko i Ta tułaczka tutaj, ta, ta, ta praca w systemie pracy pięć na jeden, sześć na jeden, sześć na dwa ewentualnie, tygodni w trasie, dwa w domu, pomaga mi to po prostu zrozumieć teraz. Rozmawiałem niedawno z takim moim znajomym, który kiedyś prowadził forum i powiedział takie jedno zdanie. On jeździ do Włocha i powiedział mi, napisał mi na, na Facebooku, że on jest co weekend w domu, on sobie nie wyobraża prac na przerzutach i on na, na temat przerzutów nie, nie będzie się wypowiadał po prostu, bo nic na ten temat nie wie. A ja powiem, że bardzo dobrze, że nie wiesz, szanowny kolego, bo to jest robota, którą biorą naprawdę już ludzie, którzy nie lubią mieć jako tako życia rodzinnego, a jak już mają, to to życie jest takie jakby razem, ale obok siebie. To wszystko. Trzymajcie się z dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Hej. Cześć. Krótka informacja do dziennika pokładowego z dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia. Otóż dwudziestego dziewiątego, tak, trzydziestego, tak, dwudziestego dziewiątego. A więc stoimy w Londynie na firmie Unilever Packing. Nie mogę wam jej pokazać, bo to jest zakaz filmowania tej firmy ogólnie i no, bardzo dobrze, nie chciałbym się i tak wychodzić z samochodu z kamerą. I tak, ym, szef kazał mi y, bardzo szybko załadować towar, który szedł do tej firmy. Ładowałem go, jak pamiętacie, w piątek. Y, I szybko, szybko, szybko kazał mi tu przyjechać. Szybko rozładować, już był towar na Belgię. W Belgii miałem się ponoć, mówi mi, zrzucić i e, załadować ciasteczka i z tymi ciasteczkami lecieć na Szwajcarię, zamienić się z Ryśkiem na samochody. Jeździłem, jeździłbym znowuż tą e, ciemną e, magnumką, co w pierwszych dwóch tygodniach pierwszego mojego kursu. No i wyszło tak, że okazało się, że na papierach mam napisane delivery, delivery date na pierwszy zero piąty dwa tysiące trzynasty. A więc szybciej mnie nie zdejmą, ponieważ awizację mam na ten właśnie dzień, a oni tutaj na, yy, na magazynie mają miejsce, żeby mnie szybciej zdjąć. No i na to wychodzi, że dzisiaj jest poniedziałek i przedłużamy sobie weekend o kolejne dwa dni. Czyli zrobimy tutaj, jakby nie patrzeć, czterdzieści pięć godzin pauzy.
Także sytuacja bardzo taka e, zła, powiedziałbym. Sytuacja, której nie chciałem, żeby nastąpiła, bo tak ogólnie byście powiedzieli, no coś ci zależy, chłopie, masz te powiedzmy diety, stój sobie, tak? Nie. We, w, w Anglii stać nie jest wcale przyjemnie. Całe szczęście, że tutaj mam, wiecie, możliwość pójścia do toalety, łazienki, ale z kolei nie ma sklepów. We Francji bym stanął na jakiejś stacji paliw, byłoby ewentualnie możliwość internetu, pozamieszczania jakichś tam filmów, tak, w internecie. Tutaj takiej, takiej sytuacji nie ma, ponieważ tutaj nie ma czegoś takiego jak darmowy internet w Anglii. We Francji jest Wi-Fi, tutaj nie ma Wi-Fi. Także no niestety, ale musimy <laughs> na razie dwa dni być w plecy. Ten, ten, te dwa tygodnie to lecą naprawdę bardzo szybko i y, zaczęły się od tego pamiętnego mandatu, a kończą się staniem do połowy tygodnia następnego i najprawdopodobniej załaduję jakieś, jakieś, jakieś wino, znaczy jak, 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 jakieś, jakieś powiedzmy piwo tutaj, jak będzie robota, i później znowuż y, udam się do, y, do Szwajcarii najprawdopodobniej. Za Szwajcarii coś załaduję i udam się znowuż w Francji, będę miał najprawdopodobniej pauzę. Ciężko cokolwiek powiedzieć. Także no, jak na razie, no nie za ciekawie to <laughs> ta sytuacja wygląda. Stoję i będę stał aż do środy, także na pewno nic się nie będzie ciekawego działo. Byłem tutaj, starałem się poprosić ich, żeby mnie rozładowali szybciej, ale niestety, w, mówię, awizacja, brak miejsca w magazynie, zrobiło się nerwowo, wolałem sobie wyjść i wolałem już się nie odzywać. To wszystko, trzymajcie się.